Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dwa nowe piwa z browaru Dziki Wschód, Wetu i Duta. To wydają się takie nazwy nic nie mówiące, a jednak coś tam mówią, znaczy coś tam znaczą w języku rdzennych Indian. Także podoba mi się to, że Dziki Wschód konsekwentnie idzie od tego takiego wizerunku browaru, który robił takie śmieszkowanie z Indian w kierunku bardzo takiego pełnego szacunku pokazywania kultury i języka też tych rdzennych Amerykanów. Bardzo to szanuję. Te dwa piwa zostały uwarzone specjalnie dla Lidla, więc tylko tam możecie je kupić w cenie 9,99. A co to jest? Wetu to jest w języku Lakota wiosna. Z kolei to piwo śmiało możemy nazwać powiewem wiosny za sprawą jego lekkości oraz sesyjności, a także pięknych, owocowych aromatów biorących się z użytych w nim chmieli. Ekstrakt to 10, czyli desitka de facto, alkohol 4% i to jest Amora Preta, Zibi i Simcoe Session Oat Hazy IPA. Czyli nie jest to jakaś tam klasyczna desitka w sensie no taki pils czy lager, tylko jest to taka Session IPA. Dodatkowo jest podkreślone, że owsiana, czyli będzie pewnie taka bardziej łagodna, gładka i mętna, jak sądzę. Składniki: woda, słody jęczmienny i owsiany i pszeniczny, czyli to słód, a nie płatki, chmiel i drożdże. No to zacznijmy od Wetu. Wydaje się, że piwo idealne na upały, na lato. Aktualnie upałów nie stwierdzamy w Polsce. <laughs> Było dość ciepło, ale się zbyło. Kwiecień, plecień, bo przeplata. Trochę zimy, trochę lata. Więc teraz jest trochę zimy, szczególnie gdzieś tam na wschodzie i na południu, podobno na Podkarpaciu śnieg spadł, nie? Zresztą u nas na Dolnym Śląsku w górach też.
No piękne, piękne, takie świetliste, no jak Hazy Ipka wygląda, tak? Session Hazy Ipka, czyli piękne, świetliste, soczyste, słoneczne, no takie slunce we szkle, jak to mawiają bracia Czesi. Spróbujmy. Znaczy najpierw powąchajmy. Zibi, Amora Preta i Simcoe. Już bym nie dawał tego amerykańskiego. <laughs> Bardzo ładny, taki soczysty, trochę cytrusowo, a trochę taki kojarzący się z jakimiś takimi owocami żółtymi, ale nie cytrusami, nie? Czyli jakieś takie, no może nawet i banan, chociaż banan nie. Może ananas trochę. Dobra, spróbujmy. Gładkie. Jak to Hazy Ipka. Jest goryczka w drugim łyku. Nie za wysoka. No zobaczymy w trzecim. No jest goryczka. Nie jest to pozbawione goryczki piwo, ale też ta goryczka jest delikatna. Jednak jest to, tak jak w Session Hazy Ipkach, jak to w Hazy Ipkach, ona jest delikatna. Natomiast piwo ze względu na to, że to jest desitka tylko, czy dziesiątka tylko, no to w oczywisty sposób nie może być słodkie. Mimo że znowu mamy, znaczy jak na dziesiątkę, to mamy wręcz sporo alkoholu, bo tylko to jest tylko 4%, ale to jest aż 4%, nie? Czesi desitki robią 3,8, 3,6. Ale nie brakuje ciała. Wręcz przeciwnie. Natomiast absolutnie piwo nie jest słodkie. To dobrze, bo mamy troszkę, przynajmniej ja, mam troszkę przesyt tych przesłodzonych Hazy Ipek. Tutaj o tym nie ma mowy. Czy zgadłbym, że to jest dziesiątka? Może i nie, ale czułbym, że to nie jest czternastka, tak? Że to jest gdzieś tam dwunastka, jakoś tak ten. Czy aż dziesiątka? To nie wiem. W każdym razie piwo bardzo fajne, sesyjne, takie, mówię, na pewno bardziej na gorącą pogodę niż na zimną. I ważne, żeby pozwolić mu się ogrzać po wyjęciu z lodówki, żeby nie pić bardzo zimnego, bo jak ono ma niski ekstrakt, niski alkohol, to ono się może wydać po prostu puste, jak będzie za zimne. No i drugie piwo to Duta. Duta W języku Sioux to siła, zdecydowanie oraz żywiołowość. Nasze piwo tym właśnie się cechuje. Orzeźwiająca kwaśność i owocowość współgra z aromatycznym chmielem. I to jest Experimental 2,20, chmiel od Pawła Piłata, Hoppy, czyli no, chodzi o to, że to chmielowe, Calamansi Citrus Gose. Ekstrakt 13, alkohol 5,5. Składniki: woda, słody pszeniczny i jęczmienny, pulpa z kalamondynki, czyli calamansi, chmiel, kolendra, sól, trawa cytrynowa, zest z cytrusów, drożdże. Czyli tak, ustalmy kolejność. Kolendra i sól to jest typowo dla goze, typowe dla stylu goze dodatki. Potem mamy tą kalamondynkę, czyli calamansi, trawę cytrynową i zest cytrusów i to robi z tego takie fruited goze. A do tego wszystkiego jeszcze chmiel eksperymentalny 2,20, który robi z tego hoppy. Hoppy Calamansi Citrus Gose, nie? Hoppy Fruited Gose. Piwo zdobyło brązowy medal w Korei na konkursie KIBA i to jest Korean International Beer Awards, jeśli się nie mylę. Byli tam polscy sędziowie. Michał Kopik odbierał w imieniu browaru Dziki Wschód nagrodę. Brązowy medal w kategorii Contemporary Gose, czyli współczesne goze, czyli taka wariacja na temat, troszkę nietradycyjne, tylko te. No to zobaczmy, jak to wypada. Goryczka 1 na 5, no ale w goze no to ona nie powinna być. Notabene tutaj jest 3 na 5. Nie powiedziałbym hold your horses, tak bym powiedział 2 na 5. Chociaż biorąc pod uwagę, że to jest lekkie piwo, no to okej. Ale bardziej 2,5 na 5 niż 3. No dobrze, zobaczmy zatem, jak medalowa Duta się przedstawia. No wygląda jak Hazy Ipka, no ale też jak piwo pszeniczne, a Goze jest piwem pszenicznym. Bardzo równomierne, też takie świetliste, troszkę jest ciemniejsze, troszkę głębszy jest ta barwa. Tutaj to mieliśmy taką słomkę, tutaj mamy taki żółty, taki intensywny, ale ładnie zmętnione, nie burę, nie ponure. Drobnopęcherzykowa, troszkę mniej obfita, mam wrażenie, piana niż była w Wetu. No i bucha po prostu calamansi. Bardzo, bardzo, bardzo intensywny aromat cytrusowy. Bardzo intensywny. Czy tam czuję spod tego jakiś chmiel?
Chyba nie. <laughs> Chyba nie. Chyba czuję tylko kalamansi. Dobra, spróbujmy. Fest kwaśne. Jednocześnie gładkie. Kwaśność może być taka ostra, nie? Czasem w niektórych takich, jak piwo gdzieś tam pójdzie za mocno w kwaśność, to ten kwas jest aż taki gryzący, nie? Więc tutaj nie. Tutaj jest taka gładkość, troszkę taka hazy ipkowa. Jest mocno kwaśne to piwo. Myślę, że to za sprawą właśnie tego kalamansi, tej pulpy z kalamansi. Kalamansi jest bardzo, czy kalamondynka jest bardzo intensywnym cytrusem, więc wystarczy jego mały dodatek, żeby była mocno wyczuwalna. Tutaj myślę, że dodatek nie był mały, <laughs> bo jest bardzo, no to piwo jest zdominowane tym kalamansi. No i jeden powie, że to źle, drugi, że dobrze, tak? Na pewno na lato to piwo jest genialne, bo niesamowicie orzeźwia. Jednocześnie to nie jest pastry sour, czyli nie jest słodkie, ale nie jest też takie męcząco kwaśne. Tutaj ta kwaśność jest jednak zaokrąglona trochę tą pszenicą, tymi nutami no słodu pszenicznego, tak? Bo tutaj nie ma żadnych płatków. Ale ja mam takie skojarzenie jakby z jakąś hazy ipką, tak? Troszkę takie... Niby nie czuję tego chmielu, ale też mam takie skojarzenie trochę z takim hop tartem, nie? Czyli takim piwem, które jest kwaśne, ale jednocześnie chmielowe. Bardzo intensywne kalamansi. No jak ktoś nie lubi, to ostrzegam. To nie jest dodatek. To jest tutaj, na tym to piwo bazuje. Trochę szkoda, że tego eksperymentalnego nie czuję, aczkolwiek być może, że on ma nuty cytrusowe i się po prostu wpasowuje w to wszystko. W każdym razie dwa ciekawe piwa z Dzikiego Wschodu, oryginalne, bo no nie bójmy się tego słowa, nie jest to kolejna hazy ipka, nie jest to kolejny pastry sour, nie jest to kolejne, no nie wiem, no jest to coś, czego za bardzo nie ma, nie? Oczywiście można powiedzieć, no kolejna hazy ipka, ale na polskim i amerykańskim chmielu, ale z niskim alkoholem, ale z niskim ekstraktem, co oczywiście idzie za tym niska zawartość cukrów resztkowych, kalorii i tak dalej, więc na plus. Tu z kolei rzeczywiście kwaśne, nie pastry, a jednocześnie nietrudne, nie męczące piwo, także no myślę, że ciekawe propozycje. Wetu Znaczy, na pewno z tych dwóch Duta jest dużo bardziej intensywnym piwem, nie? To można wypić do meczu, do pizzy i jakby ono nie absorbuje tak bardzo waszej uwagi. Natomiast to nie. To po prostu już aromat jest bardzo taki intensywny, smak również, ale jednocześnie piwo nie jest męczące, nie jest przegięte, nie jest za bardzo, jest takie akurat. Także jeżeli lubicie takie klimaty, szczególnie cytrusowe, kalamondynkowe, kalamansi, to na pewno Duta jest, no zresztą wiecie, jak zawsze powtarzam, medal jest medal i to nie jest byle jaki konkurs, nie? Ten koreański konkurs, no to jest dość sporo zgłoszeń na ten konkurs trafia, więc tutaj na pewno taki międzynarodowy sukces to jest wielka sprawa dla Dzikiego Wschodu. Mam nadzieję, że na KPR też coś wyślą i też im życzę medali. Nie wiem, które mi bardziej smakuje, powiem szczerze, bo to jest takie spoko, ale mało się w nim dzieje, nie? A tutaj się dzieje dużo, ale z kolei no tutaj jest chmiel. Ale to są dwa różne podejścia. Znaczy dwa piwa na lato, a totalnie inne podejście. Więc nie pozostaje nic innego, jak powiedzieć, żebyście sami sprawdzili, które bardziej trafia w wasze gusta. Jak nie lubię kwaśnych piw, albo nie, że nie lubię, jak rzadko sięgam po kwaśne piwa, no to to jest takie rzeczywiście łatwe, ale intensywne. Natomiast tutaj jest spoko, ale bez zaskoczeń żadnych. No to chyba już wszystko, co chcielibyście wiedzieć o tych piwach, to już wiecie. Wasze zdrowie.